Cześć, nazywam się Iwona Pękala-Popek i zapraszam na kolejny odcinek programu Proste jak kwiaty. Od dziś zaczynamy zupełnie nowy rozdział, ponieważ zamieniamy dekoracje jesienne na dekoracje świąteczne. I dziś pokażę pierwszy bardzo prosty sposób na wykonanie świątecznego stroika ze świecą. Do wykonania stroika potrzebne mi będą zielone gałązki świerkowe, będą również potrzebne różne dekoracje, takie jak na przykład leśne szyszki, żołędzie, małe błyszczące perełki, mogą to być takie bombki styropianowe, całe już w brokacie, w klimacie świątecznym, mogą to być kokardki, może być to wszystko właściwie, co Ci się podoba i co będziesz chciała lub chciał dodać sobie do tej dekoracji. Potrzebna mi także będzie tekturowa podstawa. Będą potrzebne nożyczki, będzie potrzebne coś do przycinania gałązek, będzie mi potrzebna również taśma dwustronna, świeca i najlepiej, gdyby ta świeca już miała taki bożonarodzeniowy charakter, czyli właśnie była taka już bogata, na przykład z brokatem, tak jak ta, złota, srebrna, biała lub czerwona, żeby już podkreślić bardzo ten właśnie klimat Bożego Narodzenia. I wszystko to będziemy przyklejać klejem rozgrzanym na gorąco, dlatego potrzebny będzie też pistolet do kleju oraz w zapasie kilka lasek kleju, ponieważ będzie tego klejenia dużo. Do tego stroika wystarczy zwykła taka tekturowa podstawka. Ja tutaj mam dwie części, dlatego że za chwilę je skleję, bo chcę, żeby była troszeczkę bardziej twarda i bardziej stabilna. Jeżeli masz twardą tekturkę, to wystarczy Ci oczywiście jedna warstwa. Ja mam tutaj dwie części, to jest tył z bloku technicznego i z tego sobie stworzę podstawkę pod mój stroik. Oczywiście kształt tej podstawki też jest dowolny. Na początku planowałam zrobić okrągły stroik i okrągłą tą podstawkę, ale jednak wycięłam w taki sposób właśnie troszeczkę takiej łezki i w ten sposób też będę układała sobie tą kompozycję i ten stroik, ale kształt tej podstawki też wybierz sobie samodzielnie. To wystarczy, może to być kwadrat, może to być prostokąt, może być to koło. Zresztą może być to koło, a możesz ułożyć tutaj dekoracje i gałązki w sposób podłużny. Wszystko jakby to zależy już od Ciebie. Teraz dwie części tej podstawki skleję taśmą dwustronną klejącą.
żeby dobrze się trzymało. Ok, i teraz już ta podstawka jest bardziej stabilna i będzie ją można później łatwiej przenosić ten stroik z miejsca na miejsce. No i oczywiście będę teraz układać stroik. W miejscu centralnym postawię świecę, oderwę cenę. Świecę oczywiście też wklejam klejem i wszystkie tutaj te dekoracje wklejam klejem na gorąco, dlatego jest to bardzo prosta dekoracja. Biorę się do pracy. A oto właśnie skończony mój pierwszy w tym roku stroik świąteczny. Jego zrobienie zajęło mi około 30 minut. Jest naprawdę tutaj dużo elementów do klejenia, bo każdą gałązeczkę trzeba przykleić osobno, każdy później element, każdą perełkę, każdą szyszeczkę, dlatego jest sporo zabawy, ale tworzenie już dekoracji bożonarodzeniowych jest bardzo oczywiście przyjemne. Jeżeli chodzi o dobór tutaj tych dekoracji, to właściwie zostawiam Wam to zupełnie do własnego wyboru i pamiętajcie, że jeżeli chodzi o Boże Narodzenie, im więcej jest dekoracji, im więcej się błyszczy, im więcej jest brokatu, im więcej jest połysku, im więcej jest obfitości i bogactwa, tym lepiej. Dlatego naprawdę nie oszczędzajcie na tych dekoracjach, tym bardziej, że głównie mam tu elementy, które zostały mi z zeszłorocznych stroików, bo na przykład te bombeczki wykorzystałam w zeszłorocznych stroikach. Później tak samo je przyklejałam po prostu na klej, później je oderwałam, wyczyściłam i są do kolejnego użycia za rok. Tak samo możecie postąpić ze zwykłymi szklanymi bombkami, które też można oczywiście dodać do takiego stroika. Właściwie możecie tu dodać wszystko, co chcecie. Wyszedł bardzo fajny, dosyć spory, pewnie ze względu na tą podstawkę, dosyć spory taki już stroik, który jest oczywiście gotowy do postawienia na świątecznym stole albo na świątecznym gdzieś tam elemencie, już jako taka pierwsza dekoracja wprowadzająca nas w Boże Narodzenie. Oczywiście pod spodem jest tekturowa podstawka. Jeżeli ma to taki stroik wytrzymać przez kilka tygodni, to starajcie się, żeby ona nie zamokła, żeby nie stawiać ją w jakimś wilgotnym miejscu, może w okolicach okna. Nie stawiajcie też tego gdzieś tam przy grzejniku, żeby te igiełki za szybko nie opadły. Tak? Czyli ta tekturowa podstawka jest bardzo bezpieczna. W ten sposób po prostu można sobie przenosić ten stroiczek. Nie pobrudzi to żadnego mebla, ani nie pobrudzi obrusu. Jest to też bardzo lekka dekoracja, tak? Dlatego, że nie ma tutaj jakiegoś ciężkiego ceramicznego naczynia, w którym jest ułożony ten stroiczek, tylko po prostu zwykła tektura, którą każdy z Was oczywiście ma w swoim domu. Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że stroik się Wam podoba i że zrobicie sobie taki stroik w swoich własnych domach. Zapraszam na kolejny odcinek za tydzień, a za tydzień oczywiście będzie ciąg dalszy dekoracji bożonarodzeniowych. Pozdrawiam serdecznie, Iwona Pękala-Popek i do usłyszenia. Pa, pa!